Rapsod o Warneńczyku. Lśni chorągiew pozłocista, chrzęści zbroja szmelcowana. Jedzie, jedzie król Władysław, by poskromić bisurmana. Po wąwozach grzmią cykady, koń królewski raźnie parska. Dzielny Węgier Jan Hunyady sprawia szyki kląc z Madziarska. Nad wzgórzami wstały zorze, wojsko w marszu rumor czyni. O, już widać Czarne Morze, mówi legat Cesarini. Król na prędce je śniadanie. Jan Hunyady wszedł z łoskotem. Nawalili Wenecjanie, wycofali swoją flotę. Król odstawił kubek z winem, blask mu strzelił spod powieki. Uderzymy za godzinę, a Wenecji wstyd na wieki. Jeszcze Warna w dali drzemie, jeszcze nisko stoi słońce, a pancerni w strzemie, w strzemie, a pancerni koncerz w koncerz, a pancerni kopia w kopie. Ku piaszczystym patrzą brzegom. No to cześć, daj pyska, chłopie, mówi król do Hunyadego. I błysnęły jednym blaskiem setki mieczy wyszarpniętych.
I zgrzytnęły jednym trzaskiem setki przyłbic zatrzaśniętych. I zadrżała ziemia święta, i huknęły dzwony w mieście. I ruszyli najpierw stępa, potem kłusem, cwałem wreszcie. Poszła świetna polska jazda, poszli Węgrzy niczym diabli, jak stalowa ostra drzazga, jak błyszczące ostrze szabli. I widziano, jak lecieli pędem wielkim i szalonym, i widziano, jak tonęli w morzu Turków niezmierzonym. Poczem z piórem siadł nad kartką mnich uczony, stary skryba. Warto było, czy nie warto? Odwrót byłby lepszy chyba. Chrzanił zacny zjadacz chleba. Czas nad nami wartko goni. I tak kiedyś umrzeć trzeba. To już lepiej tak jak oni. Zresztą koniec dzieło wieńczy. Mnich w klasztorze kipnął marnie, a szalony król Warneńczyk ma grobowiec w pięknej Warnie. I szanują go Bułgarzy, i nas dzięki niemu cenią. Więc na czarnomorskiej plaży kłaniam się królewskim cieniom. Andrzej Waligórski.